Gościem w audycji Mała Czarna jest Ewa Wrzos. Witam Ciebie.
Witam.
Ewa jest pasjonatką zdrowego odżywiania i kuchni wegańskiej. Blogerka, prowadzi restaurację Wegarnik, a porozmawiamy dziś o kontrowersyjnym dla niektórych temacie weganizmu. Czy jest on szkodliwy dla naszego zdrowia? Jak zastąpić produkty mięsne i zwierzęce? Jeśli macie jakieś pytania podczas trwania naszego programu do naszego gościa, oczywiście piszcie do nas na profilu audycji Mała Czarna. No i skoro będziemy rozmawiać o weganizmie, to na początek jakie są, Ewa, jego założenia?
No właśnie, często spotykam się z pytaniami na ten temat. Nie wszyscy sobie zdają sprawę, co to tak naprawdę jest weganizm. Niektórzy mylą go z wegetarianizmem, myślą, że to to samo. Weganizm od wegetarianizmu różni się tym, że eliminuje z diety wszystkie produkty odzwierzęce, więc nie tylko mięso, ale także nabiał, jajka, nawet niektórzy weganie unikają nawet miodu, no bo też jest to produkt odzwierzęcy.
Że
Także tylko produkty roślinne wchodzą w skład diety wegańskiej.
No jak tak o tym opowiadasz, to mam wrażenie, że nie jecie prawie nic, ale do tematu odżywiania i tego, co jecie, jeszcze przejdziemy. No jestem też ciekawa, czy weganizm to jest tylko i wyłącznie dieta, czy to również jest styl życia? No bo na przykład w internecie czytałam, że weganie bardzo często nie noszą futer, czy też różnego typu innych wyrobów, które robione są ze zwierząt.
Mhm.
Jak to wygląda?
Dokładnie. No, musi po prostu przekładać się to też nie tylko na odżywianie, ale też no, praktycznie w wielu innych dziedzinach życia się to objawia, no bo rzeczywiście nie, nie wyobrażam sobie, żeby no, ktoś, kto jest weganinem, mógł na przykład nosić skórzane ubrania, czy no, no, futra, czy, czy coś w tym stylu, no bo jednak, czy, czy kosmetyki, na przykład używać kosmetyków testowanych na zwierzętach, bo jednak w każdej dziedzinie życia no, możemy się rzeczywiście spotkać z tym e, niewłaściwym traktowaniem zwierząt, no i, i trzeba naprawdę uważać, żeby, żeby starać się takich rzeczy unikać, nie?
A jak u ciebie to się zaczęło? To był twój świadomy wybór? Czy ktoś cię na przykład, nie wiem, przekonał, namówił, czy też zainspirował do tego?
To znaczy, tak jak u większości wegan, to była taka droga stopniowa i podobno są jeszcze kolejne stopnie, także jeszcze, <laughs> jeszcze coś mnie czeka. No bo zaczęło się oczywiście od wegetarianizmu i przejście na wegetarianizm, no to tak już planowałam od, od dziecka, już, już tupałam nóżką i mówiłam, nie, jak skończę osiemnaście lat, to zostanę na pewno wegetarianką. I wtedy jeszcze nie miałam takiej świadomości, że oprócz wegetarianizmu jest coś więcej jeszcze potrzebne, żeby właśnie nie, nie krzywdzić zwierząt. Myślałam, że nabiał i właśnie te inne produkty odzwierzęce w żaden sposób zwierząt nie krzywdzą, no ale niestety we współczesnym świecie produkcja na taką skalę mleka, jajek i tak dalej, no wiąże się z ogromnym cierpieniem zwierząt. Tak naprawdę nieraz Więcej cierpienia przez, przysparza zwierzętom właśnie pozyskiwanie mleka czy jajek niż, niż pozyskiwanie ich na mięso. No dlatego w dwa tysiące trzynastym roku zdecydowałam właśnie, że z, jakby pogłębię tą dietę wegetariańską i przejdę na weganizm.
Wydaje mi się, że wielu ludzi o tym w ten sposób nie myśli, że jednak to jest cierpienie zwierząt również przy produktach typu mleko czy na przykład jajka. No a jestem ciekawa, jak na przykład reagują twoi znajomi czy rodzina na to, że jesteś weganką.
Bardzo różnie, no, można spotkać różne opinie. Wiadomo, że to starsze pokolenie, no to jest nastawione często sceptycznie i tak myśli właśnie, że my nic nie jemy, że w ogóle rozchorujemy się albo że jemy tylko jakieś sałatki i w ogóle, że jesteśmy za chudzi, ale wśród znajomych no to jest właśnie dużo głosów poparcia, dużo osób też udało nam się przekonać, że to jest fajna dieta, posmakowali na przykład u nas jedzenia, stwierdzili, że rzeczywiście pyszne, że jest co zjeść na takiej diecie i, i sami na przykład zaczynają wprowadzać też coraz więcej produktów wegańskich albo w ogóle przechodzą na wegetarianizm czy weganizm dzięki naszym namowom, no można tak powiedzieć.
Mówisz, że część twoich znajomych zareagowała, o Boże, wy nic nie jecie. No właśnie, kiedy ja myślę o weganizmie, no to mam podobne skojarzenia i podejrzewam, że też podobne skojarzenia mają nasi słuchacze.
Mhm.
Podobne skojarzenia ma tutaj dziewczyna Martyna, która nas właśnie realizuje, jak tak rozmawiałyśmy przed programem.
Mhm.
No bo będąc weganinem nie jemy mięsa, jajek, mleka, miodu oraz innych produktów, które pochodzą od zwierząt. W takim razie czym je zastąpić?
Mhm. No właśnie tutaj jest ta ciekawa kwestia, że mm, pozornie ograniczamy sobie te produkty, które jemy, ale tak naprawdę no widzę po, po samej sobie, że jest dokładnie odwrotnie. Jak byłam na diecie mięsnej i przeszłam na wegetarianizm, to nagle y, różnorodność jakichś dań, które zaczęłam jeść, się zwiększyła i kiedy przeszłam z wegetarianizmu na weganizm, no to jeszcze bardziej stało się to widoczne, że po prostu y, ta dieta stała się jeszcze bardziej różnorodna. I tak naprawdę no, codziennie je się co innego, codziennie ma się jakieś inne pomysły, bo z warzyw można wyczarować takie cuda, że, że naprawdę no, <laughs> polecam.
Jeżeli już mówimy o czarowaniu, no to właśnie próbuje nas zaczarować jedna ze słuchaczek i pisze, Aneta dokładnie, że nie może wyobrazić sobie dnia bez produktów pochodzenia zwierzęcego i pyta się, czy, mo- czy mogłabyś opowiedzieć w takim razie, jak wygląda twój przykładowy dzienny jadłospis. Od momentu, kiedy rano wstajesz, jesz śniadanie, aż do kolacji czy też deseru.
Mhm. E, jasne. E, więc no myślę, że tak, ym, jeżeli chodzi o śniadanie, to na pewno dużo osób tutaj ma ten problem, e, no bo co położyć na kanapkę, czy na przykład czym zalać płatki jakieś, czy mm, ludzie często lubią na śniadanie zjeść jakiś jogurt, czy coś takiego. No ale tutaj nie ma z tym naprawdę żadnego problemu, ponieważ są produkty mleczne, które są roślinne. Mamy bardzo szeroki wybór mlek. Tak naprawdę będąc na zwykłej diecie mamy tylko jedno mleko, a będąc weganinem możemy sobie płatki zalać mlekiem sojowym, mlekiem ryżowym, mlekiem kokosowym, mlekiem migdałowym, mlekiem z orzechów laskowych, z orzechów włoskich i tak naprawdę dużo, dużo innych.
Y, każdy też ma inne właściwości i są to przeważnie bardzo zdrowe produkty. Y, do tego y, są też oczywiście jogurty wegańskie, śmietany. Ym, Jeżeli chodzi o kanapki, no to różnego rodzaju pasty możemy nakładać na kanapki z różnych warzyw. Naprawdę jest duża rozmaitość. Jeżeli ktoś na przykład bardzo lubi jajka, to też wcale tutaj nie jest y, y, jakiś stratny przechodząc na weganizm, ponieważ można zrobić nawet wegańską jajecznicę, która rzeczywiście ma smak jajka. Y, Tam
A tu jestem ciekawa, może potem podasz przepis <laughs> dla naszych słuchaczy.
no, sekretnym składnikiem jest tutaj tak zwana czarna sól, która rzeczywiście ma ten jajeczny posmak, a samym tym produktem, na którym się, y, tą, tą bazą tej jajecznicy, tofucznicy jest właśnie tofu. I dzięki, dzięki dodatkowi tej czarnej soli rzeczywiście ma jajeczny posmak.
O proszę. Jestem ciekawa, co ty jesz, kiedy wychodzisz ze znajomymi na przykład do restauracji. Okazuje się, że nie jest ona wegańska, no ale o tym po chwili muzyki. Wspomniałaś o tym, że weganie mają bardzo szeroki wybór różnego typu mlek, czy też opcji na śniadanie. W takim razie, nie wiem, na przykład jakie jest twoje ulubione śniadanie?
Mhm. Ojejku, <laughs> codziennie co innego. Trudno powiedzieć co najbardziej, ale na przykład bardzo fajną opcją na śniadanie, szczególnie jeżeli ktoś na przykład rano ma niedużo czasu, żeby je przygotować, ym, to są takie desery mleczne, y, na przykład z chii i z tapioki, które można przygotować sobie y, wieczorem wcześniej dnia, dnia poprzedniego. No i rano tylko wyciągnąć słoiczek czy tam szklankę z lodówki i sobie taki deser schrupać i w dodatku są bardzo zdrowe. Y, Polega to na tym, że takie ziarenka chii lub tapioki musimy zalać ym, ulubionym mlekiem, najlepiej kokosowym, bo ono jest najtłustsze, więc da taką najfajniejszą konsystencję. Y, Zalewamy takim mlekiem i w przypadku chii wystarczy tylko zalać i już przelać do słoiczka, udekorować owocami i rano mamy gotowy taki jogurcik, powiedzmy, na śniadanie. Y, Natomiast jeżeli chodzi o tapiokę, to najpierw trzeba ją podgotować, y, ostudzić, później włożyć do słoiczka i do lodówki. E, No i też oczywiście z ulubionymi dodatkami podawać i to jest no, naprawdę świetne, polecam. <laughs>
No i wracając do, te, do tego, o co prosiła nas słuchaczka, co z resztą posiłków? Czy przygotowanie ich zajmuje dużo czasu? No i dalej, jak wygląda właśnie ten przykładowy plan dnia, tego co jesz dalej po śniadaniu?
Mhm. E, No to, ile czasu nam to zajmuje, to już wszystko zależy od tego, czy chcemy większość produktów e, przygotować sami, bo możemy przecież samemu zrobić mleko kokosowe czy sojowe, czy wolimy, mm, czy mamy mniej czasu i wtedy wolimy kupować już gotowe produkty w sklepie, no bo są one dostępne. Wiadomo, że wtedy jest troszeczkę drożej, no i czasami mamy tam jakieś dziwne dodatki, ale też możemy znaleźć produkty ekologiczne, więc z tym nie jest aż tak duży problem.
Natomiast wiadomo, no możemy wybrać dania proste, które będą przypominały tradycyjne posiłki, tak jak na przykład jakieś warzywne kotlety z, podane z surówką i z ziemniakami.
No właśnie, a co zamiast schabowego? No kurczę, nie mamy tego mięsa, nie mamy białka, no i jaka jest alternatywa dla takiej osoby?
No i tutaj moim zdaniem znowu, tak jak w przypadku mleka, kiedyś mieliśmy do wyboru tylko jedno mleko, kiedyś mieliśmy do wyboru tylko jednego schabowego, a teraz mamy do wyboru całą masę różnych burgerów, bo burger może, znaczy kotletów. Kotlet może być z buraka, może być z dyni, z marchewki, z cukinii, może być z ryżu, z kalafiora, z kaszy jaglanej, z ciecierzycy, z soczewicy, z soi. No naprawdę, wybór mamy przeogromny, także jeżeli chodzi o kotlety, to <laughs> żaden problem.
A co na kolację?
Na kolację, no to no myślę, że podobnie tak jak śniadanie, tutaj jakieś produkty takie lżejsze fajnie się sprawdzą w stylu desery z owocami. No i pasty na kanapki tak samo, to są fajne rzeczy. Jeżeli na ciepło, no to fajnie na przykład przygotować jakąś kaszę jaglaną z warzywami. To już no, zależy, co kto lubi, ale naprawdę nie ma z tym problemu. <laughs>
A jeżeli chodzi na przykład o przekąski, to preferujecie g- głównie owoce, czy robicie sobie coś, co podjadacie na przykład w ciągu dnia, żeby to było pełnowartościowe?
Różnie, bardzo fajnie jest, w sumie rzadko się zdarza, żebyśmy na przykład kupowali jakieś gotowe przekąski w stylu chipsy czy coś takiego, bo też tego typu rzeczy można fajnie przygotować samemu, na przykład można zrobić chipsy z jarmużu pieczone w piekarniku. Jeżeli chodzi o frytki, to na przykład nie muszą to być tylko frytki z ziemniaków, można zrobić frytki z różnych warzyw. Mogą być właśnie w wersji takiej niskokalorycznej pieczone w piekarniku, a możemy je normalnie usmażyć na oleju, wtedy już będą zupełnie przypominały takie zwykłe frytki, tyle że będą po prostu miały ciekawszy smak. Dużo jest takich fajnych pomysłów na przekąski wegańskie. Też bardzo dobrym pomysłem jest podgryzanie sobie w ciągu dnia różnych bakali, orzechów, bo to dostarcza dużo wartości odżywczych, energii i jest no, naprawdę bardzo zdrowe, pyszne i nie tak kaloryczne jak jakieś tam przekąski ze sklepu.
Brzmi ciekawie, jednak czasami tak jak zapytałam już Ciebie przed przerwą, obiecałam słuchaczom, że wrócimy do tego, co podczas wyjścia ze znajomymi? Wybierasz się gdzieś większą grupą, no i niestety, ale lądujecie w restauracji, która no wegańską nie jest. No i jak tutaj wybrać potrawę, co zrobić, kiedy w karcie nie ma nic wegańskiego?
Mhm. No z tym rzeczywiście nieraz jest ciężko. Wszystko zależy po prostu od restauracji, no bo są takie restauracje, które słysząc, że coś wegańskiego, to, to w ogóle nie wiedzą, o co chodzi i pytają, co to znaczy. A są takie, które, w których oczywiście wszystko jest na przykład przygotowywane na świeżo i dla kucharza to jest wręcz wyzwanie, żeby teraz tutaj coś ciekawego wymyślić i, i nie ma problemu, żeby coś tam wegańskiego przygotował, nie? Także no wszystko, wszystko zależy od restauracji.
Tutaj z Martyną rozmawiałyśmy sobie o sytuacji, kiedy ona akurat w roli gdzieś tam kelnera, czy też osoby przygotowującej była no, świadkiem na weselu, gdzie była weganka. No i oczywiście część produktów było przygotowanych specjalnie pod nią, no a część no, no niestety było takich standardowych. Co ty zrobiłabyś w takiej sytuacji, gdybyś została zaproszona na wesele, no i no, byłabyś jedyną weganką tam?
Mhm. No już też oczywiście miałam takie sytuacje, tylko wtedy to jeszcze było za czasów wegetarianizmu. No i wtedy rzeczywiście jest, y, przygotowywane są po prostu inne, inne dania. Jeżeli się wcześniej to y, uprzedzi o tym, no to, to, to nie ma z tym przeważnie żadnego problemu i po prostu dostaje się jakieś tam inne danie, nie? Mówię, też zależy, gdzie jest, gdzie jest to organizowane. Niektóre restauracje bardziej się postarają, inne mniej. Widać, że niektórzy kucharze może rzeczywiście nie do końca mają pomysł, ale często jest to naprawdę fajnie zrobione.
Tak, a jeżeli chodzi na przykład o wagę, ty jesteś bardzo szczupłą osobą. Uważasz, że weganizm sprzyja szczupłej sylwetce?
Wydaje mi się, że raczej tak, że no jednak ciężko jest na diecie wegańskiej, żeby ktoś był otyły. No to raczej się jeszcze z tym nie spotkałam, chociaż spotkałam się z osobami, które są na diecie wegańskiej i, i nie wyglądają wcale jakoś za chudo czy coś takiego, tylko trochę tego ciałka mają, także mm, myślę, że no nie jest to ani problemem w tę stronę, że jest się za chudym, ani no na pewno nie jest tak, że można od tego przytyć, no to, to już spokojnie.
A weganizm, a zdrowie? Czy na przykład uważasz, że są jakieś przeciwwskazania, żeby zostać weganinem? Czy ty na przykład byłaś u lekarza przed przejściem na ten sposób odżywiania?
To znaczy, wydaje mi się, że tutaj bardzo dużo się teraz zmienia w świadomości ludzi i lekarzy też na ten temat, bo kiedy przechodziłam na wegetarianizm, to słyszałam bardzo dużo takich opinii, że nie, że to może być niezdrowe, że to nie do końca tak można, że to trzeba bardzo dokładnie analizować, jeżeli się chce przejść na wegetarianizm czy weganizm, bo to jest niebezpieczne wręcz, jeżeli się dobrze do tego nie przygotuje. A teraz no to już jest wręcz przeciwnie, coraz częściej spotykam się z takimi opiniami, że bardzo dobrze właśnie, że, że super, to jest bardzo dobra dieta dla, dla zdrowia. No i ja sama wewnętrznie też jestem o tym przekonana, że jednak mięso bardzo toksykuje organizm i to na pewno nie jest dla nas dobre, żeby jeść mięso.
Ty tak pokochałaś weganizm, że postanowiłaś razem z narzeczonym otworzyć knajpkę, która nazywa się Wegarnik. No i tak może na początek dla tych, którzy nie słyszeli, czy też będą się do Was wybierać, skąd pomysł na taką, a nie inną nazwę?
Nazwa Wegarnik wzięła się stąd, że no praktycznie zaraz po przejściu na weganizm postanowiłam coś działać w tym kierunku, żeby jakoś, no nie wiem, przekonać innych, pokazać, jak fajna jest to kuchnia. Więc postanowiłam w pierwszej kolejności założyć bloga kulinarnego z wegańskimi wypiekami. Czegoś takiego jeszcze wtedy nie było w sieci, więc pomyślałam, że to fajny pomysł. No i stąd nazwa Wegarnik, czyli wegański piekarnik, no bo były to tylko wypieki. No i tak bloga prowadziłam już przez jakiś czas, nazwa się przyjęła, więc otwierając restaurację, no bo to jakby był nasz kolejny krok w, w w tej kwestii szerzenia weganizmu, powiedzmy sobie tak, no to postanowiłam, że po prostu ta nazwa pozostanie, no bo już jakoś tak mm, zżyła się z nami.
A nie baliście się, że podczas otwierania tej knajpki, że to będzie takie dość niszowe, że jednak mało jest wegan? Jak to w Zielonej Górze w ogóle wygląda? Jest ich mało, dużo? Ilu macie klientów?
No trochę się tego obawialiśmy, ale <laughs> teraz po ilości klientów wydaje nam się, że jednak tych wegan jest całkiem sporo. No i też często gdzieś wśród znajomych co chwila słyszymy jakieś, że jakaś nowa osoba właśnie przeszła na weganizm, że ktoś się zainteresował, że ktoś już się skłania w kierunku weganizmu, więc tych osób jest naprawdę coraz, coraz więcej.
A co polecacie mięsożercom, którzy przychodzą po prostu do waszej knajpki z kimś znajomym? Czy są takie produkty, które no wyjątkowo w smaku przypominają mięso?
No jest rzeczywiście dużo takich osób też, które nie są weganami i przychodzą do nas, no i, i, i często pytają, a co takie będzie najbardziej w mięsnym stylu. U nas jest sześć rodzajów burgerów i w każdym burgerze jest właśnie inny kotlet. Taki najbardziej przypominający mięso to jest taki klasyczny burger amerykański, bo burgery są inspirowane różnymi krajami świata. No i ten amerykański właśnie tak może najbardziej dla mięsożerców jest pasujący. W nim w środku jest seitan. I seitan to jest takie właśnie wegańskie mięso, można powiedzieć, przygotowywane z mąki pszennej, z której wypłukiwana jest skrobia i pozostaje sam gluten. Przygotowujemy to sami, bo można też kupić taki produkt gotowy. Dodaje się tam odpowiednie przyprawy, grilluje się to i rzeczywiście w swojej konsystencji seitan dosyć przypomina mięso.
No i dla tych z Was, którzy mieliby ochotę spróbować czy też burgerów, czy innych deserów, Ewa ma niespodziankę, ma konkurs. Do wygrania będzie właśnie kilka takich potraw, także śledźcie nasz fanpage, fanpage audycji Mała Czarna. No i Ewa, powiedz, jeżeli naszych słuchaczy zainteresował ten temat weganizmu, zainteresowała Wasza knajpka, gdzie mogą znaleźć więcej informacji na ten temat? I w jaki sposób się oczywiście z Tobą kontaktować?
Zapraszamy w takim razie na naszego fanpage'a facebookowego Wegarnik. No i można się kontaktować też mailowo. Wszystkie dane znajdziemy właśnie na fanpage'u Wegarnika.
Także zapraszamy Was do kontaktu, a Tobie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I słyszymy się w kolejny poniedziałek o godzinie czternastej.